W dzisiejszym odcinku poruszymy dosyć ciekawy fanowski temat, mianowicie przedstawię wam najlepsze historie Villain Deku. Losowe komentarze, super wspierające na ekranie. Zaczynajmy. Historia Villain Deku zależy od wersji, ale z racji takiej, że za dużo tych historii nie ma, to postanowiłem przedstawić wam wiele opcji, które wchodzą w jedną historię, więc zacznijmy od tej najlepszej historii opowiadającej o tym, jak Izuku stał się złoczyńcą. Wszystko zaczyna się od braku indywidualności Midoriyi. Izuku był nękany, dręczony z powodu braku mocy. Czas mijał, a Midoriya, patrząc na swoich rówieśników, bohaterów, powoli się w sobie zamykał, bo w końcu nie mógł być kimś, kim mogła być każda osoba z indywidualnością. W końcu nadszedł czas na spotkanie z All Mightem, w którym autorytet jeszcze na tą chwilę Izuku mówi mu, że nie może zostać bohaterem bez indywidualności, daje mu radę, żeby ten został policjantem. Później, gdy Bakugo został schwytany przez złoczyńcę, Deku nie robi nic i koniec końców sam All Might ratuje Bakugo. Wtedy Midoriya całkowicie się załamuje, prawdziwy fan bohaterów, staje się antyfanem społeczeństwa opartego na supermocach. Jest pewna wersja, że po słowach All Mighta Deku rzuca się z tego dachu, znajduje go Kurogiri i tak dołącza do Ligi Złoczyńców, ale osobiście wolę inną wersję, czyli że jakiś czas później po tym wydarzeniu mniejsze lub większe dokonania Midoriyi w podziemnym świecie trafiają do Shigarakiego, a ten sam zainteresowany Midoriyą postanawia wyciągnąć do niego pomocną dłoń. Osobowość Izuku diametralnie się zmienia. Dołącza do Ligi Złoczyńców w celu zniszczenia ludzkiego społeczeństwa. Nie mógł znieść tego, że nie wszyscy rodzą się równi, że istnieją ludzie, którzy traktują innych podobnie tak jak go traktowali rówieśnicy, w głównej mierze jego przyjaciel z dzieciństwa Bakugo. Dlatego też postanowił kroczyć ścieżką zła, ciemność całkowicie go pochłonęła, zaczął się szkolić w posługiwaniu ostrzy i w tej historii są dwie opcje. W pierwszej Midoriya zostaje cały czas bez indywidualności, ćwiczy walkę nożami, stara się unikać walk dzięki swojej ponadprzeciętnej inteligencji. W drugiej opcji Midoriya otrzymuje quirk od All for One'a i staje się potężnym, psychopatycznym złoczyńcą. Osobiście wolę drugą wersję, bo dzięki niej Midoriya staje się dużo bardziej potężniejszy. Następnie podczas ataku na U A Ligi Złoczyńców dochodzi do spotkania Bakugo. Wtedy wszystko się zaczyna. Bakugo już wcześniej obwiniał siebie za to, że Midoriya w pewnym momencie zniknął, a nagle odnajduje go jako złoczyńca. Osobowość Deku jest zależna od wersji, ale najczęściej jest zimnym, wyrachowanym złoczyńcą, który wykorzystuje infiltrację, szpiegostwo i swoje dawne analizy bohaterskie, aby być zawsze krok przed bohaterami. Lubi kpić, dręczyć bohaterów i cywili. Pomimo swojego zachowania jest bardzo łagodny wobec każdego złoczyńcy w Japonii, który chce do niego dołączyć, ponieważ ma za zadanie zemścić się na całym społeczeństwie. Jego głównym strojem jest smoki, który jest zakryty czarną kamizelką, czarnymi spodniami i butami. Dodatkowo nosi rękawice. Coś w stylu All for One'a, co nie ukrywam, bardzo mi się spodobało. Sam motyw tego, że Midoriya jako złoczyńca by walczył z Bakugo, który został bohaterem, jest w ogóle niesamowity, ponieważ sama historia Villain Deku jest bardzo ciekawa. Pokazuje nam, jak bardzo mało brakowało żeby Izuku został złoczyńcą. Rzadko pojawiają się inne historie od tej, są po prostu różne perspektywy zostania złoczyńcą. Można znaleźć nawet taką perspektywę, w której Deku w ogóle nie spotkał All Mighta, zainspirował się Steinem, spotkał Shigarakiego i postanowił do nich dołączyć. Ale takie historie nie są za bardzo ciekawe. Ta najpopularniejsza historia jest najbardziej prawdopodobna. Moim zdaniem sam pomysł jest bardzo dobry, bo faktycznie Deku miał podstawy, aby się tym złoczyńcą stać. Jest wiele animacji na YouTubie, które są świetne i polecam się z nimi zapoznać. Jak macie jakieś bardziej rozbudowane historie opowiadające o Villain Deku, to możecie komentować, bo nie ukrywam, że w tym odcinku przedstawiłem po prostu jedną logiczną historię z różnymi perspektywami i przyczynami. Ja jestem fanem Villain Deku, uważam, że Midoriya jako antagonista jest o wiele ciekawszy niż jako protagonista. To na tyle w tym odcinku, możecie zostawić łapkę w górę. Do zobaczenia, cześć i pa pa.